Siemano, witajcie, z tej strony Cymbrok, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym filmie będzie film z TabMc. Wiem, była przerwa z TabMc, ale teraz wracamy i odcinki z TabMc będą się pojawiać regularnie raz w tygodniu. Jeszcze przed odcinkiem zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, podejmij do stu subskrypcji oraz zostawienia lajka pod odcinkiem. Było super, jakby pod tym odcinkiem było dziesięć lajków. Zapraszam do oglądania. Dobra, witam was po raz kolejny na dzisiejszym odcinku. Co dzisiaj będziemy robić? W dzisiejszym filmie zaprezentuję wam zmiany na tej działce, opowiem co dalej i opowiem, jakie projekty będę już wkrótce na tej działce budować. Pierwszą zmianą, jak tutaj możecie zauważyć, to jest ten płot. Jak widzicie, tutaj bardzo fajnie mi się ten wzorek podoba. Płotki, schodki, cobblestone i te jeszcze schodki tutaj. Myślę, że bardzo fajny wzorek. Jak widzicie, tutaj mamy taką bramę wejściową na cały ten teren. Nie wiem, co to jeszcze ma do końca powstać, bo to nie ja to budowałem wszystko, co tutaj, ale myślę, że będzie ładnie to wyglądać, będzie się ładnie na tle działki prezentować. O, tutaj, tutaj mamy, jak widzicie, taką e, farmę pszenicy. Ona ma być taka ozdobną, ozdobna chyba, że tutaj fajnie wyglądało. Z góry ta działka na pewno fajnie wygląda. Po raz leciałem na litrze, ale y, dałem ją komuś i no nie zaprezentuję wam z góry. Jak tutaj jest, <clears throat> widzicie, mieczyk wbity. Ten mieczyk mi się bardzo podoba, jak taki posąg. Jak możecie zauważyć, w sumie podejdźmy. No jak widzicie, tutaj mamy takie wzgórze jakby, trochę poszarpane. Cobblestone, to ja bym je w sumie, o dobra, andezyt jest. Żwirek, żwiru bym trochę dodał, ale już, już bez przesady. To akurat też nie ja zbytnio budowałem. No ja to dopełniałem, jak widzicie, trochę jest tutaj ładnie dopełnione. To właśnie ja te dopełnienia tutaj robiłem. Tutaj jak widzicie, cała góra musiała być rozkopana, bo na górze no po prostu by ładniej tutaj tak wyglądało. Na tej górze myślę, że się zrobi, nie wiem, co, jakieś płotki, żeby jakby tą ziemię powstrzymywały. No nie mam pojęcia po prostu. W lesie, no la, las jest zasadzony po to, żeby zarabiać pieniądze lub budować właśnie z tych drzew. E, ta forteca, tą fortecę wam prezentowałem w poprzednim odcinku, jak nie widzieliście, link macie w karcie do poprzedniego odcinka. O, poprzedni odcinek też był fajny, więc zapraszam sobie go obejrzeć. W sumie tutaj jeszcze bym ścieżkę dorobił, hmm, bo tutaj na razie to, to, to nieładnie wygląda tak bez ścieżki. Bym chciał, żeby wszędzie na tej działce ścieżki jakieś były. Do każdego obiektu z tej działki przynajmniej ścieżki. Czyli, ale tutaj jakoś ba-, by bardziej pasowała taka poszarpana ścieżka, to spróbuję taką właśnie zrobić. Więc dobra, cyk, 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 cyk. No w sumie taka ścieżka. No i dobra, ją trzeba byłoby doprowadzić o aż tam. A to trochę roboty jest z tym. Więc się zobaczymy, kiedy to zrobię. Aj, trochę za szeroką ją zrobiłem, ale dobra, to, to tam się potem skróci tą ścieżkę. Chciałbym, żeby ona tam cztery kratki szerokości miała czy coś.
Dobra, tutaj myślę, że nie wiem, tutaj już bym pełną ścieżkę robił. W sumie tutaj już by się zaczęło pełną ścieżkę robić. O, tutaj, dobra, tutaj będzie pełna ścieżka i będzie prowadzić właśnie. Tam, myślę, że będzie fajnie prezentować się to wszystko. No i cyk, mamy ścieżkę. Teraz musimy tutaj pół bloki dorobić, bo to słabo jakby tak wygląda. Czyli dobra, musimy crafting od nowa wykraftować. Mam wol-, mam, ja, się, ja bardzo wolno akurat craftuję, dobra. Crafting tu, cyk. I z jakiego pół blok? Myślę, że z tego des-, tak, z tej deski myślę, że będzie ładny półblok. Jakby tutaj, dobra, crafting też zniszczę, żeby działki nie śmiecić. O, w ogóle mog-, mogą was interesować moje narzędzia, bo nigdy ich na odcinku nie pokazywałem. Akurat ten set jest słabym, ale mam w Ender Chestie inny, ochrona pięć. Prezentowałem wam chyba nawet ten, tego seta w poprzednim odcinku. E, klatę mamy ochrona trzy, ochrona trzy i cały set ochrona trzy. Kilof mamy wydajność pięć, to jest bardzo dobry kilof. Szczęście cztery, a w ogóle takiego kilofa to nie powinienem nawet nosić ze sobą. Powinienem to zrobić jakiś inny. W sumie będę musiał go odłożyć do Ender Chesta, nie chcę go stracić, cenny jest. Siekiera wydajność, o kurczę, to, ta siekiera też jest dobra, wydajność sześć. I mieczyk grabież cztery, czyli ma, mieczyk można powiedzieć, że jest najgorszy z tych moich wszystkich narzędzi, ale narzędzia jako tako są dobre. Dobra. I ścieżkę ja bym tutaj jeszcze poprawiał, bo tutaj trochę za szeroko mi wyszło, ale to muszę iść dirt tam, po dirta do tej fortecy, czyli kolejne trzydzieści sekund iścia. O, jeszcze na fortecy się tutaj, jak widzicie, nic nie zmieniło. No, na fortecy akurat się nic nie zmieniło, ale poza fortecą się dużo zmieniło. Nadal to pomieszczenie jest puste, no jakby nie wiadomo, co w nim zrobić. Ja bym w nim zrobił, nie wiem, może jakieś bloki złota, tak, nie wiem, ale w-, nie wiem, co tutaj zrobić w tym pomieszczeniu. Może jakąś salę gier czy coś. O, właśnie, magazyn został trochę przeniesiony, ale wam powiem chyba w następnym odcinku, gdzie. Bo jeszcze ten magazyn nie jest skończony, tam w tamtym miejscu, ale musiał zap-, zaprezentować wam właśnie skończony magazyn. Jest w następnym odcinku, myślę. E, dobra, tylko... <clears throat> Czekajcie, gdzie tutaj ten magazyn? Dobra, magazyn był tutaj. Dobra, to ja tam się przejdę i zobaczymy się, kiedy będę już miał dirta. No i cyk, znajdujemy się przy, przy komendzie slash baz. Aha, dobra, tutaj nie można wyjść. To cyk, dobra, w sumie to ja bym zniszczył ten crafting i przełożył. Tutaj mogłoby się też wyjść. Dobra, mi się zestakowało, ale dobra, się weźmie tam, craftingi zawsze są tam. Dobra, teraz tą ścieżkę trochę poprawić, bo serio, ona trochę brzydko tutaj w tym miejscu wyszła. Ja bym chciał, żeby ta ścieżka była ładna, więc myślę, że tu cyk, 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 że to tak popoprawiać. Postaram się jakoś to poprawić i zobaczymy, jak to będzie się prezentować. No i dobra, myślę, że będzie dobrze, tylko dobra, w sumie jeszcze tutaj, to mi się nie podoba akurat. No i dobra, myślę, że ścieżka będzie fajna. Dobra, teraz wam zaprezentuję projekty, bo projekt na pewno jest fajny, musiał go wybudować w najbliższym czasie i w następnym odcinku właśnie ten projekt z tego odcinka, nie, właśnie z tego projektu zrobić odcinek. I wam zaprezentować wszystko na odcinku, jak ten projekt się prezentuje. Na statkach się nic nie zmieniło, miała tutaj powstać wioska rybacka, ale na razie ona nie powstaje.
R- wioska rybacka to jest taki jakby dalszy projekt. Mój domek, jak widzicie, mój domek to jest trochę no zgrifowany, nie wiem, kto go zgrifował, ale no pewnie jakiś troll. Przyszedł i mi zgrifował domek. Dobra, never mind, potem to sobie naprawię. I tu, jak widzicie tutaj, na poprzednich odcinkach nie prezentowałem, ale tutaj jest bardzo duża, jakby po, jakby miejsce, dużo terenu. Jak widzicie, te deski oświad-, e, świadczą zakończenie tej działki, tutaj właśnie opuszczamy tą działkę. Kurde, ta mgła mnie zawsze wkurza. No i właśnie myślę, że w tym miejscu bym chciał wybudować taki, taki duży, nie, mini zameczek myślę, taki zamek, pałac i w tym zamku by właśnie była taka, e, było trzypiętrowa, trzypiętrowa sala z główkami. To by były różne e, główki, na przykład zaprezentuję wam. To by na pewno bym chciał wszystkie główki zgromadzić, które są tutaj. Wszyściutkie główki, które są na slash sklep oraz myślę, że jakieś główki graczy, po jakieś tam główki graczy w skrzyn-, w magazyna, w magazynie mamy. To takie właśnie główki graczy bym też chciał zamieścić w tym pałacu. Oczywiście napiszcie w komentarzach, co sądzicie o takim pomyśle, ja wszystkie komentarze czytam, na wszystkie komentarze odpowiadam oczywiście. Więc piszcie swoje opinie, co sądzicie właśnie o takim zamku pałac. A ja, a ja, dobra, w sumie, co mam iść? Slash baza szybciutko. O, jeszcze jak możecie zobaczyć, to czat wyłączyłem. Tak, czat wyłączyłem, żeby nie przeszkadzał w odcinku. Powiem, że taki czat może trochę przeszkadzać. No ale dobra, jeszcze wam bym chciał zaprezentować jedną rzecz, która się znajduje. E, opowiedzieć o tej górze. Bo na tej górze planuję zrobić też fajny do następnego odcinka, bardzo fajny projekt. O, jak widzicie, ta góra trochę skopywana została. Ale nie wiadomo, jak ta góra nie zostanie skopana. Jak zostanie skopana, tutaj chyba mur powstanie, tak, chyba to mur powstanie. Bo ja tak muru akurat ja nie będę chyba budował, albo w sumie bym pomógł. Ej, w sumie napiszcie w komentarzach, czy chcecie live'y z TabMc. W sumie bym, bym mógł zrobić takiego jednego live'a, nie wiem, no dwa live'y tak tygodniowo po godzinkę z TabMc. Napiszcie swoją opinię, co sądzicie o właśnie takich live'ach z tabmc kropka p l. Dobra, na tej górze, jak ona nie zostanie skopana, mam taki fajny pomysł do zrealizowania, że tutaj powstaną takie parę posągów. Nie wiem, jakiego to będą typy, ale nam, nie wiem, kamienni villagerowie, ale, lub takie iron golemy, takie duże, myślę. Takie, nie wiem, no, na trzydzieści kratek, takie, du-, takie duże pomniki tutaj by powstały. Myślę, że to by serio fajnie mogło się prezentować. Ale to na razie jest trochę dalszy projekt. Na razie muszę się skupić właśnie na tym zamku z tymi główkami. W sumie zaprezent-, mogę, ekspiarkę wam pokazywałem, tak, ekspiarkę wam pokazywałem w którymś tam odcinku. Ale nie pokazywałem wam chyba jednej rzeczy, yy, tylko gdzie ona była. No nie wiem, wyleciała mi z głowy, gdzie była właśnie ten, yy, ale to, to, to było taki mikrododatek do tej działki. W sumie jestem ciekaw, jak tam na, jak te na slash P V P.
Bo chyba ogarnąłem, co właśnie ogarnąłem, e, co jest, co chodzi z tą bramą fioletową ze szkła. To wam zaraz zaprezentuję, tylko wskoczymy. Bo na poprzednich odcinkach ja się tutaj nie, ogar-, nie ogarnąłem. I jak widzicie, tutaj jest, myślałem, że T P V P jest zamknięte, ale tak naprawdę jak widzicie, tutaj jest czerwona linia i tutaj się skacze i tutaj właśnie się skacze na P V P i tam się walczy. Ja wolę tutaj nie skakać, bo mam fajne itemki, bym nie chciał ich jednak stracić, ale właśnie ogarnąłem, o co chodzi z tym. To jest, nie wiem, po co to jest, ale tutaj się skacze. A ja myślałem, że tutaj P V P jest zamknięte, never mind. A, no jeszcze jeden taki błąd. Czasami się respię tutaj na dachu, na dachu tego obsydianu, ale nie wiem, trzeba będzie chyba powiększyć tą budkę. Serio, czasami jest, nie wiem, raz na pięć razy się respię na dachu, nie wiem, o co chodzi. W sumie nie, ze stateczką się nic nie zmieniło. W sumie, ej, te stateczki trochę były tam zniszczone pod spodem, zostały naprawione, bo ja tutaj dawno jakby nie grałem, więc jestem ciekaw, czy one tutaj naprawione zostały, czy nadal są trochę zgrifowane. A, to chyba widać, że nadal ktoś się tutaj zamknął. A, no i c-, a, dirtem to jest zalepione. No spoko. Potem, w sumie ja bym, w sumie może bym teraz te statki naprawił, tylko zobaczę, w-, jaki jest, w jakim stanie jest drugi. Kurde, jak tutaj teraz wyjść. A dobra, tędy trzeba wychodzić, cyk. No nie, co, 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 co to za lag był, cyk. Okej. Yy, na ten statek nie wiem, jak się wchodzi. Chyba trzeba z wody się wynurzyć. No kurczę, o, o dobra, ej, fa-, bardzo fajny pomysł. Dobra, przez trapdoor. I wchodzimy tutaj jakby na stateczek. Ten stateczek chyba nie jest zniszczony. W sumie jeszcze zobaczę pod pokładem. Yy, nie, stateczek ten jest w dobrym stanie, ktoś naprawił, ale tam serio, te stateczki były trochę poniszczone. Tutaj ten dół był cały zniszczony. Stateczek jakby tonął, ale już, już jest dobrze naprawiony. No i dobra. Myślę, że już tutaj będzie w tym odcineczku na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się taki spodobał. Taki odcinek prezentacyjny, budowlany. Oraz trochę wam powiedziałem o dalszych projektach, jakie będą na tej działce. Może zrobię kiedyś live'a z TabMc, jest mocno prawdopodobne. Napiszcie swoje opinie w komentarzach o live'ach. No a ja w tym odcinku się z wami żegnam. Nie zapomnijcie zostawić lajka pod odcinkiem. No i dobra, cześć!